Dobrze, to proszę się przedstawić.
Kazimierz Kirejczyk, prezes zarządu firmy doradczej REAS.
Gdyby miał Pan wskazać najważniejsze zjawiska obecnie na rynku mieszkaniowym w Polsce, procesy, tendencje, co odgrywa największy, największą rolę, co ma przełożenie na popyt i tak dalej, co by to było?
REAS oczywiście zajmuje się przede wszystkim pierwotnym rynkiem mieszkaniowym, a więc produkcją i sprzedażą mieszkań realizowanych przez deweloperów. Trzeba powiedzieć, że był to znakomity okres, rok dwa tysiące piętnasty i również pierwszy kwartał roku dwa tysiące szesnastego to był znakomity okres, okres bardzo dobrej sprzedaży przy stabilnych cenach, przy bardzo dużym wyborze mieszkań i okres, który z całą pewnością upłynął pod znakiem silnego wsparcia rynku przez program Mieszkanie dla Młodych. Zwłaszcza w pierwszym kwartale dwa tysiące szesnastego roku bardzo wielu nabywców spieszyło się, żeby jeszcze skorzystać z puli dopłat z bieżącego roku. Nic dziwnego, że w połowie marca pieniądze z tej puli zostały wyczerpane.
Tak, właśnie, zostały wyczerpane i już się wyczerpują pieniądze z puli na rok dwa tysiące siedemnasty.
Te, w tej chwili są konsumowane pieniądze z pierwszej połowy puli przypada, przypadającej na rok dwa tysiące siedemnasty. Druga część tej puli, czterdzieści pięć procent, zostanie uruchomione od stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, chociaż oczywiście jest taka możliwość, żeby już zarezerwować sobie środki właśnie z tej puli, jeśli podpisze się umowę z ostatnią płatnością przypadającą właśnie na rok, na rok dwa tysiące siedemnasty. Ale M D M nie był jedynym czynnikiem, który sprawił, że ta sprzedaż była taka dobra. Drugim ważnym czynnikiem, drugą ważną grupą nabywców byli inwestorzy, byli ludzie, którzy kupują mieszkania od deweloperów w celu późniejszego ich odnajęcia. Skłaniają ich do tego przede wszystkim rekordowo niskie stopy procentowe. Inwestycja w mieszkanie pozwalająca na uzyskanie gdzieś około pięć procent rocznie po, po opłaceniu podatku jest zdecydowanie bardziej atrakcyjna niż trzymanie tych samych pieniędzy w banku czy zakup obligacji.
Ja chciałbym pana spytać jeszcze o prognozy na przyszłość związane przede wszystkim z tym, że program M D M no jednak zbliża się ku końcowi powoli. Pieniądze już też się kończą. To jest jedno. A druga sprawa to są te zmieniające się warunki kredytowania. Rosnący wkład własny kredytów, część banków podniosła marże kredytowe. No, czy nie ma obawy, że tutaj ta bardzo dobra koniunktura no, może się zachwiać pod wpływem tych, tych czynników, tego zakończenia programu M D M i z drugiej strony rosnących kosztów?
Tak, rzeczywiście kończący się program M D M może oznaczać osłabienie koniunktury, bo są eksperci twierdzący, że program M D M nie tylko jakby zwiększa tę sprzedaż bieżącą, przesuwając zainteresowanie na rynek pierwotny, ale że również sięga do, w pewnym sensie do przyszłości. To znaczy nabywcy przyspieszają swoje decyzje o zakupie po to, żeby skorzystać z dopłaty. Co za tym idzie, może ich zabraknąć za rok, dwa czy trzy, bo oni już to mieszkanie właśnie teraz, teraz kupili, korzystając z dopłaty. Rząd zapowiada program, który ma e, służyć pewnemu zneutralizowaniu wymogów banków. Ma to być program oszczędzania e, albo w systemie kas oszczędnościowo-budowlanych, albo w zwykłych bankach na wydzielonych rachunkach, prawda? A więc mają, ma powstać pewna forma długoterminowego oszczędzania na wkład własny. Tylko w każdym z tych rozwiązań, zanim ktoś zaoszczędzi na wkład własny, minie kilka lat, trzy, cztery, pięć lat. I może się okazać, że będzie taka luka na rynku, kiedy no, ten wymóg dotyczący wyższego wkładu własnego stanie się istotnym ograniczeniem możliwości zaciągnięcia kredytu.
Chciałbym, żeby pan jeszcze powiedział o wpływie programu M D M na ceny na lokalnych rynkach. Jakie to ma przełożenie w zależności od limitów cenowych w poszczególnych miastach?
Na rynkach pierwot-, na rynkach pierwotnych tych największych polskich miast program M D M ma dość istotne znaczenie, oczywiście w segmencie tych mieszkań popularnych, relatywnie tańszych. Tam, gdzie, tak jak w Poznaniu, limit jest bardzo wysoki, obserwujemy od momentu, kiedy program M D M wszedł w życie, obserwujemy lekki ruch cen do góry, ponieważ tak wysokie limity pozwalają deweloperom na podwyższenie tego dolnego, dolnego pułapu cen.
Natomiast są miasta, w których te, to zjawisko jest troszkę słabsze, ale we Wrocławiu, Warszawie i Krakowie również widać, ze względu na to, że te limity poszły trochę w górę, również widać do pewnego stopnia to zjawisko. W Gdańsku widzimy zjawisko odwrotne, ponieważ tam mamy do czynienia z konsekwentnym obniżaniem e, limitu w ramach programu M D M, chociaż sprzedaż nadal utrzymuje się na dość wysokim poziomie.
Jeszcze jedno pytanie chciałem panu zadać. Zaraz to muszę sobie <laughs> przypomnieć.
Nie o nowy program mieszkaniowy.
Nie, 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 nie o nowy program mieszka. A, natomiast tak, interesuje mnie zjawisko stabilizacji cenowej. Z jednej strony mamy bardzo dobrą sprzedaż, deweloperzy mówią o okresie no, hossy, jest duża podaż, duża sprzedaż, stabilny popyt wysoki, a z drugiej strony te ceny no jednak nie rosną tak dynamicznie jak powiedzmy, nie wiem, w latach dwa tysiące szóstym dwa tysiące ósmym.
Mhm. Mhm.
Z czego to wynika?
To wynika pewnie z kilku różnych przyczyn. Po pierwsze mamy, i to chyba jest najważniejsze, mamy bardzo dużą konkurencję. Na rynku deweloperskim rzeczywiście mamy do czynienia z dużą konkurencją i rywalizacją wielu różnych podmiotów. W związku z tym cena jest dość istotnym elementem tej, tej walki, bodajże czy nie na, najważniejszym obok lokalizacji elementem, elementem walki konkurencyjnej. Z drugiej strony trzeba też powiedzieć, że no, generalnie nie napływa dużo więcej pieniędzy do nabywców, tych, którzy zaciągają przede wszystkim kredyty, czyli do tych, do kieszeni młodych ludzi. I trzecia bardzo ważna rzecz to jest pewna dojrzałość firm deweloperskich umożliwiająca im dość szybkie i elastyczne zwiększanie podaży, czyli pojawianie się nieomal natychmiast w ofercie kolejnych inwestycji w miarę tego, jak inne się sprzedają. To powoduje, że oferta jest wysoka, prawda? W związku z tym, pomimo tego, że rośnie nam popyt głównie właśnie ze względu na ten popyt inwestycyjny, to jednak ceny pozostają w równowadze, bo jak nie ja, to mój konkurent dostarczy nowe mieszkania do tej oferty. No i na koniec trzeba pamiętać, że w kraju mamy deflację. Czyli tak naprawdę, gdyby ceny nadążały za inflacją, to powinny spadać, a one jednak lekko rosną, a więc de facto ceny realne troszeczkę nam, troszeczkę nam wzrosły. Ten wzrost cen jednak trochę przewyższa inflację.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.